Siemanko, tu OdCdoU, a dziś zajmiemy się serialem od Amazona Pierścienie Władzy, który zabiera nas w podróż do Śródziemia na długie wieki przed wydarzeniami znanymi z trylogii Władcy Pierścieni. Jako wierny fan filmów nie miałem okazji jeszcze przeczytać książek Tolkiena, ale moje serce od zawsze biło dla filmowej adaptacji. Trylogię Władcy Pierścieni znam na pamięć, oglądałem ją niejednokrotnie i każdy maraton traktuję jak wielką przyjemność. Oczywiście nie zapominam o Hobbicie, to także dla mnie kawałek Śródziemia, który mogę oglądać na okrągło. Właśnie dlatego serial Pierścienie Władzy trafił do mnie idealnie. Jestem pewien, że produkcja została stworzona z myślą o takich widzach jak ja, tych, którzy zakochali się w filmach i chcą zanurzyć się w głębokiej historii Śródziemia ponownie. Co mnie ujęło najbardziej? Na pewno postacie, zarówno Galadriela, jak i Elrond, zostali świetnie odegrani, utrzymując ducha swoich pierwowzorów. Ich interakcje, postawy i sposób bycia idealnie wpisują się w obraz, jaki znamy z filmów. Galadriela silna, pełna determinacji, ale również skomplikowana i złożona, i Elrond natomiast zawsze rozważny, z wielką mądrością, jaką znamy z jego roli w trylogii Petera Jacksona. Tych postaci nie sposób nie pokochać. Kolejnym punktem, który zasługuje na pochwałę, jest świetnie rozwinięcie historii powstania Mordoru. Zostało to zrobione w sposób ciekawy, mroczny, ale i pełen historii. Doskonale ukazano proces, jaki z niewielkiego zła narasta potęga, którą poznaliśmy w Władcy Pierścieni. Historia Numenoru to kolejna perełka, ten upadły, wyniosły naród, którego dzieje zostały pokazane w wyjątkowy sposób, a fakt, że ta produkcja pozwala głębiej zanurzyć się w legendzie, tylko sprawia, że całość nabiera większego wymiaru. Oczywiście nie można zapomnieć o orkach. Przedstawienie ich od strony Adara to coś, co warto docenić. Zdecydowanie dodaje to głębi tej rasie, która w poprzednich produkcjach była częściowo ukazywana dość jednostronnie. Adar z jego motywacjami i wewnętrzną walką to postać, którą warto obserwować, a każda scena z nim w roli głównej wciąga i budzi emocje. Co do innych wątków, które mnie bardzo ujęły, to historia Duriny i Samotnej Góry. Zobaczenie jej za czasów świetności to coś, co na pewno zapadnie mi w pamięć. Czułem się, jakbym powrócił do tych epickich chwil, które znam z Hobbita, ale z dodatkowym smakiem, ponieważ to, jak pokazano życie krasnoludów w ich ojczyźnie, było naprawdę odświeżeniem dla fanów. Podsumowanie. Jako fan filmowy bawiłem się przy tym serialu świetnie. Historia, postacie, sposób wykonania, wszystko to sprawia, że sezon pierwszy Pierścieni Władzy to dla mnie naprawdę solidna produkcja, której ocena wynosi 9 na 10. Oczywiście to wciąż tylko pierwszy sezon, więc po obejrzeniu drugiego od razu podzielę się swoimi wrażeniami. Jednakże wracając jeszcze do Adara, postać, która naprawdę mnie zaskoczyła, choć zdaję sobie sprawę, że w drugim sezonie możemy spodziewać się dużych zmian i tu pojawia się pewna obawa. Zmiana aktora, który wciela się w Adara, nie do końca mnie przekonuje. Zdecydowanie będzie to minus, który na pewno mocno wpłynie na odbiór tej postaci w kolejnej odsłonie. To wszystko na teraz. Pamiętajcie, to tylko moje pierwsze wrażenie po obejrzeniu pierwszego sezonu i na pewno jak najszybciej obejrzę drugi. Może po nim będzie więcej powodów do pochwał, a może bardziej krytycznych uwag. Chciałbym wam bardzo podziękować za to, że byliście do końca. Ja jestem OdCdoU, a to była recenzja serialu Pierścienie Władzy. Cześć!